Stacja Kraków Główny. Bardzo lubię tą stację. Teraz przyjechałem Malinowskim, gdzie stoi czterdzieści minut i zaraz będę jechał w stronę Zakopanego. Ale szybko Wam pokażę. Tutaj są ławki, gdzie ja zawsze odpoczywam, czekając na pociąg. Dalej idąc, tutaj jest bardzo przydatne i dobre, ważne. A mianowicie na peronach jest ujęcie pitnej wody. W lato zawsze działa, ja to zawsze się napiję, umyję. Tutaj widzę, więc korzystajcie, jak skład wiedzie, korzystajcie. Są na każdym peronie, z przodu i z tyłu, albo z tyłu i z przodu.
Opóźniony pociąg Intercity Marszałek Piłsudski do stacji Warszawa Wschodnia przez.
Na dworcu za dwadzieścia dziewiątą przyjechał kibelek skądś, jeżdżał koleje małopolskie, tam przyjechał kibelek, a tutaj jest Malinowski, na którego się udaje. Udaje się schodami ruchomymi, ale nie, bo one jedą na górę. Tradycyjne, fajne drzwi. Tak się tutaj otworzyły. Szybki view na dworzec. Tutaj następne drzwi. Och. Razem spójrzmy, jak się drzwi zamykają. No i pociąg Malinowski do Zakopanego.